Spadły notowania Prawa i Sprawiedliwości oraz Koalicji Obywatelskiej. W górę rośnie Konfederacja. I o tych najnowszych sondażach, wynikach preferencji wyborczych Polaków będę rozmawiał z Łukaszem Kulpą, specjalistą do spraw kampanii wyborczych, który jest razem z nami przy naszym Skype'ie. Dzień dobry, kłaniam się panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To tak jak powiedziałem na samym początku, Prawo i Sprawiedliwość notuje spadek. Dzisiaj to poparcie na poziomie trzydzieści jeden i siedem dziesiątych procent, Koalicja Obywatelska dwadzieścia osiem i dwa procent, Konfederacja czternaście procent. W przypadku Prawa i Sprawiedliwości to jest aż o dwa i pół punktu procentowego mniej w porównaniu z poprzednim badaniem, badaniem United Survey. Z czego wynika ten spadek pana zdaniem?
Panie redaktorze, ja mam tutaj problemy z łącznością. Co drugie słowo słyszę. Chyba coś jest na łączu nie tak. Cały czas mi coś przerywa.
To Pytałem o te notowania. Czy teraz, mam nadzieję, że czy teraz się dobrze słyszymy?
Tak, teraz słychać, tak.
Pytałem o te notowania, notowania Koalicji Obywatelskiej, notowania Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji, bo to jest ta pierwsza trójka polityczna dzisiaj na naszej scenie. I w przypadku Prawa i Sprawiedliwości mamy w porównaniu z poprzednim badaniem tej samej pracowni, czyli United Survey, wynik aż o dwa i pół punktu procentowego mniej. To z czego wynika ta zmiana pana, pana zdaniem?
No, dynamika tej kampanii, czy prekampanii pokazuje to, że no, dużo się dzieje. Z tygodnia na tydzień coraz więcej się dzieje. W ostatnich dniach obserwowaliśmy konwencje partyjne czy wiece partii politycznych i one głównie mają wpływ na nastroje wyborców, dlatego że dzisiaj to jest troszeczkę, to polega na takim przeciąganiu liny, kto zaproponuje no, ciekawszą propozycję, czy zaprezentuje bardziej, powiedzmy, takie lotne, trafiające do wyborców hasła, ten może liczyć na wzrost poparcia w tych sondażach. No i no tutaj ten wzrost jest naj, najbardziej widoczny jednak w Konfederacji, no bo ta formacja tak się odróżnia od pozostałych tym, że no nie korzysta jakby z takich pewnych utartych schematów kampanijnych, tylko idzie zupełnie inną drogą. Natomiast dwie główne partie polityczne, Prawo i Sprawiedliwość oraz Platforma Obywatelska, no, stosują pewne zabiegi, które znamy znamy z poprzednich lat, sprzed wielu lat tak naprawdę. Jest to w pewnym sensie kierunek na polaryzację i tutaj warto zauważyć, że między innymi dlatego, no może nie między innymi dlatego, ale można tak domniemywać, że w związku z tym powołano do rządu prezesa Jarosława Kaczyńskiego, aby doszło do takiego...
To zostało w elektoracie Prawa i Sprawiedliwości bardzo dobrze odebrane. Opozycja oczywiście drwi z tej rekonstrukcji rządu, reorganizacji.
Tak.
No właśnie pytanie też, czym ma de facto zająć się Jarosław Kaczyński? Wiemy o tym, jakie zadania zostaną powierzone panu premierowi, dlatego że powiedział o tym wprost Radosław Fogiel, który stwierdził, że Jarosław Kaczyński będzie odpowiedzialny za wszystkie resorty. Jak pan widzi odpowiedzialność Jarosława Kaczyńskiego za wszystkie resorty i jego udział w toku tej kampanii wyborczej, bo mamy też zmiany w samym sztabie wyborczym, oczywiście w miejsce pana Poręby Joachim Brudziński.
Dokładnie. No tutaj odnosząc się do samego powołania prezesa Jarosława Kaczyńskiego do rządu, no to jest taki zabieg, który przede wszystkim ma zmobilizować no, wszystkich w PiSie, tak, wszystkie szable do góry. <clears throat> I obecność prezesa Prawa i Sprawiedliwości no jest też takim przypieczętowaniem tego, że tak naprawdę on jest szefem tej formacji Prawa i Sprawiedliwości.
I chyba całej Zjednoczonej Prawicy, bo tak dzisiaj Jarosław Kaczyński jest odbierany.
Dokładnie.
To jest rola Jarosława Kaczyńskiego.
I on jest niewątpliwym liderem, dlatego też no, dość rozsądne wydaje się powołanie jego na, do, do rządu jako wiceministra, wicepremiera, przepraszam.
Prawo i Ten ostatni, ten ostatni weekend upłynął nam pod znakiem konwencji wieców wyborczych, spotkań z wyborcami. Prawo i Sprawiedliwość w Bogatyni, Donald Tusk we Wrocławiu, Konfederacja ze swoją konwencją wyborczą w Warszawie. Co te wiece, co te konwencje pokazały? Jaki obraz z nich się nam wyłania? Co te spotkania w pana ocenie wyróżniało?
W zasadzie, no powiedzmy jeszcze była konwencja P S L-u, ale zacznę powiedzmy od tych naj, najważniejszych, czyli od Prawa i Sprawiedliwości, czyli Platformy Obywatelskiej. No tutaj mamy niewątpliwe różnice, ponieważ no po stronie Prawa i Sprawiedliwości mamy jednak merytoryczne propozycje i no, ciągłość jakby strategii, która jest realizowana przez rząd, mówienie o suwerenności Polski, o bezpieczeństwie energetycznym i ma się to, no, dużo, dużo lepszy jest odbiór Prawa i Sprawiedliwości niż Platformy Obywatelskiej, gdzie Donald Tusk na rynku we Wrocławiu praktycznie cały czas krytykuje Prawo i Sprawiedliwość, ale nie krytykuje jakby mm, za jakieś konkretne działania, nie prezentuje też żadnych alternatyw, co zrobi w zamian, w zamian za rezygnację z różnych postulatów, które PiS obecnie głosi. I to mamy tak naprawdę jeden wielki hejt i skupianie się na PiSie, na złym PiSie i na Jarosławie Kaczyńskim. To jest główny przekaz Platformy Obywatelskiej. Jest to taka totalna, no, totalna opozycja, ale też totalne takie zwarcie, jakby szli na zderzenie i nie mają swoich własnych propozycji.
Ale to wobec tego, czy ta strate- to wobec tego, czy ta strategia antyPiS, bazowanie na narracji, że Jarosława Kaczyńskiego, dyktatora, trzeba odsunąć od władzy, nie jest powodem spadku Platformy Obywatelskiej też w tym samym badaniu, o którym rozmawiamy, czyli United Survey.
Więc tutaj jest przepaść.
Innymi słowy, czy ta strategia Platformy przestała zwyczajnie działać, bo to te wyniki wyglądają następująco. W tym najnowszym sondażu partia, środowisko Donalda Tuska może liczyć na dwadzieścia osiem i dwie dziesiąte procent poparcia, natomiast w porównaniu z tym poprzednim badaniem to było dwadzieścia dziewięć i siedem procent.
Tak, ja nie mam przed sobą poprzedniego badania, ale faktycznie tutaj był zanotowany spadek, ale jest to jednak niewielki spadek i ja bym to oceniał w ramach jakiegoś błędu statystycznego i no tego, że no te wyniki sondażowe są różne i kwestia jednego, dwóch procent jest na dość niewielka. Z całą pewnością to, co widać w Platformie Obywatelskiej, to jest jakiś brak zdolności do odbicia się i faktycznie pokonania PiSu. Mówię o tym w tym kontekście, że no, jeżeli przez osiem lat rządzi partia, która jest taka zła, wyprowadza nas, rzekomo wyprowadza nas z Unii Europejskiej, dewastuje Polskę, no, doi państwowe firmy, no, praktycznie żyjemy w jakimś terrorze z tego, co słyszymy z ust polityków Platformy Obywatelskiej, no to jednak wynik powiedzmy dwadzieścia osiem do dwudziestu dziewięciu procent poparcia, czy nawet do trzydziestu procent poparcia, będąc w opozycji przez osiem lat, no to to jest bardzo słaby wynik. Bo jeżeli byłoby tak źle, no to no nie wydaje mi się, żeby wszyscy Polacy e, tak uważali. No i to pokazują też sondaże, że to jest pewna narracja, pewne kreowanie jakiejś alternatywnej rzeczywistości przez e, media też, które wprost e, wspierają e, Platformę Obywatelską, bo no jest to dość mocno wyraźne. Także moim zdaniem,
Ale to jeżeli Donald, ale to jeżeli Donald Tusk wobec tego realnie myśli o przejęciu władzy, realnie myśli o wygraniu wyborów, to musi coś Polakom, swoim wyborcom, ale też tym nieprzekonanym oczywiście, zaproponować?
moim...
Ta gra na emocjach antyPiS nie wystarczy Platformie Obywatelskiej z pewnością do zwycięstwa, więc co z konkretnymi postulatami, które tych wyborców mają przekonać? Co z konkretnym programem Platformy Obywatelskiej i na co opozycja dzisiaj powinna postawić, jeżeli, tak jak mówimy, chce wygrać te wybory jesienią?
No, opozycja, żeby wygrać wybory jesienią, przede wszystkim powinna być zjednoczona. Ja uważam, że to jest podstawowy warunek tego, jeżeli ktoś w ogóle myśli poważnie o tym, żeby przejąć władzę w Polsce i pokonać PiS do tego stopnia, aby móc samodzielnie rządzić. Jeżeli opozycja je, będzie rozbita, to każdy będzie grał na siebie, ale walka o te głosy poparcia wśród partii opozycyjnych będzie toczyła się w tej takiej bańce tych wyborców, którzy i tak zagłosują na opozycję. I to jest kwestia tego, czy Platforma będzie miała trzydzieści procent, a na przykład P S L osiem procent, czy Platforma będzie miała dwadzieścia pięć procent, a P S L będzie miał na przykład dwanaście procent. To jest bitwa o tych, o tych samych ludzi. A osoby niezdecydowane, ich jest bardzo wiele, które no nie chodzą na wybory z różnych powodów, bo widzą, co się dzieje w polityce od wielu lat i może nie mają najlepszego zdania na ten temat. No widzą, że Platforma, czy inaczej, Platforma może chce się zjednoczyć i, i stworzyć wspólną listę, ale inni nie chcą, też z konkretnych powodów, dlatego że to się wiąże no, z niepewnością tego, jakie będzie poparcie, ilu polityków z danej formacji uda się wprowadzić do przyszłego parlamentu. Ale zjednoczenie, tak jak pokazało zjednoczenie, no, zjednoczenie, połączenie sił Zjednoczonej Prawicy, wtedy jeszcze Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski i Porozumienia, pokazało, że jedność no, służy, służy sukcesom. A propos jeszcze jedności, no, jedności to, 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 to też pojęcie względne, bo to są zawsze jakieś ustępstwa i kwestia porozumień wewnętrznych, że rezygnujemy z jakichś tam postulatów i wypracowujemy kompromisy, żeby brać udział w wspólnym projekcie. To samo wydarzyło się w Konfederacji, bo przecież pamiętamy czasy, kiedy osobno szły, kilka różnych formacji szło osobno i wyborcy też zarzucali tutaj polityków Konfederacji, obecnej Konfederacji, że nie potrafią się zjednoczyć, że są podzieleni na wiele różnych środowisk. Oni się w końcu dogadali, stworzyli projekt pod nazwą Konfederacja i oczywiście tam jest wiele wewnętrznych konfliktów, wiele tarć, wiele podziałów, ale to pokazuje, że przy rezygnacji z pewnych własnych założeń i własnej tożsamości każdej z tych formacji można wspólnie coś wypracować. I no, Konfederacja jednak do Sejmu weszła i teraz to poparcie jej rośnie. No jest to projekt.
czternaście procent i wszystko wskazuje na to, że Konfederacja będzie tym języczkiem uwagi. Ja wczoraj słuchałem konferencji premiera, nie Mateusza Morawieckiego chciałem powiedzieć, wicepremiera, premiera Jarosława Kaczyńskiego i premier Jarosław Kaczyński został zapytany o możliwość koalicji z Konfederacją. Odpowiedział, że zobaczymy, jaki będzie wynik wyborów, bo Prawo i Sprawiedliwość, szerzej Zjednoczona Prawica, walczy o samodzielne rządy i wierzy w to zwycięstwo, bo to byłoby najlepsze dla Polski. Jak pan odczytuje te słowa Jarosława Kaczyńskiego, że zobaczymy, jaki będzie wynik wyborów?
No, w polityce przede wszystkim nigdy nie należy mówić nigdy, bo koalicję zawsze można zbudować, czy z całą formacją, czy też z pojedynczym elementem danego ugrupowania. Elementem to mam na myśli grupy posłów na przykład z konkretnych partii. Ja o tym kilka dni temu właśnie też pan redaktor w tym uczestniczył na Twitterze w tej dyskusji takiej małej jakby no, teorii, co się może wydarzyć, symulacji takiej. No jest możliwe, że Prawo i Sprawiedliwość zawarłoby koalicję na przykład częściowo z Konfederacją, w przypadku, gdy narodowcy ewentualnie zgodziliby się w taką koalicję wejść wbrew jakby założeniom Konfederacji. Tak? To są oczywiście symulacje, ale one są możliwe.
Czyli ten podział, podział, czyli też ten podział na dwa kluby konfederackie po wyborach, to bardziej wolnościowe i to bardziej skupione wokół środowisk narodowych.
Dokładnie. Ja myślę, że to jest bardzo prawdopodobny scenariusz mimo wszystko, bo yy, no, ja czytałem te różne komentarze na, na temat tego, co napisałem oczywiście, ale yy, no, faktem jest, że ten podział istnieje, że są to zupełnie inne grupy, które yy, oczywiście można chylić czoła, że zdecydowały się stworzyć taki projekt, jakim jest Konfederacja i że no, ten projekt no, dość dynamicznie się rozwija, patrząc na słupki poparcia. Ale nie da się ukryć tego, że są to dwa skrajnie różne środowiska, które mają przede wszystkim inny światopogląd i też spojrzenie na, na kwestie no, gospodarcze czy szkolnictwa. Bo nawet, nawet właśnie podczas ostatniej konwencji Konfederacji no, Krzysztof Bosak został zapytany przez no, któregoś tam z działaczy po prostu, którzy nagrywali sobie filmy tam z politykami o szkolnictwo prywatne. No i tutaj Krzysztof Bosak no, dość jasno wyłożył, że nie zawsze prywatne znaczy lepsze. I że to nie wszystko wygląda, tak jak się teoretycznie mówi, że skoro coś będzie prywatne, to będzie lepsze, bo jest jeden właściciel, właściciel dba o swój własny biznes. To jest wszystko teoria i to ładnie brzmi, to przekonujące jest nawet na pierwszy rzut oka. Ale troszkę jest to tak, że Konfederacja bazuje na jakiejś naiwności młodych ludzi i może pewnych ideałach.
Bo no faktycznie można się na to złapać. Ja sam kiedyś no, uważałem, że wszystko, co prywatne, jest lepsze, a się okazuje, że wcale tak nie jest, że to są pewne takie no, w pewnym sensie slogany i marzenia.
Można bazować na tym przykładzie bonu zdrowotnego propozycji Konfederacji, bon zdrowotny w wysokości cztery tysiące trzysta czterdzieści złotych. Pytany Konrad Berkowicz, to w przypadku, kiedy leczenie wymaga no, dużo większych nakładów finansowych, bo taka jest specyfika tego leczenia i choroby, na którą Polacy zapadają w przypadku tych chorób przewlekłych, poważnych, no to wówczas Konrad Berkowicz odpowiedział, że każdy jest kowalem własnego losu. To jeżeli chodzi o tę propozycję i o też tarcia wewnątrz Konfederacji co do programu. Ten program nie jest spójny, bo, bo narodowcy zupełnie inaczej do tego tematu podchodzą, do tematu chociażby ochrony zdrowia państwowa, a prywatna służba zdrowia.
Dokładnie. Tak, dokładnie. To wczoraj też było. Tą różnicę bardzo dobrze wczoraj było widać w programie, w programie Agnieszki Gozdyry, kiedy, no, proszę mi wybaczyć, ale nie pamiętam, jak się nazywał poseł, w każdym razie był on reprezentantem narodowców.
Krystian Kamiński był w programie u Agnieszki Gozdyry.
Tak, tak, dokładnie. No i stał się rzecznikiem P S L-u właśnie o wypowiedź Konrada Berkowicza. No i w pewnym sensie było mi żal, żal pana posła, ponieważ no, był troszeczkę zaskoczony i w zasadzie nie wiedział, jak się ma dobrze obronić, bo widać było, że on tak wcale nie uważa, że, że to jest właśnie kolejny przykład na to, że hasła takie, każdy jest kowalem własnego losu, one brzmią e, atrakcyjne, one są nawet logiczne, ale życie nie jest takie proste, jakby się wydawało. E, I tutaj padła kwestia właśnie tych służby zdrowia, jak miałoby to wyglądać, z czego Polacy płaciliby za leczenie, no droższych usług, tak, bo kwestia złamania ręki, operacji, no różne są przypadki, czy gdyby był nowotwór, no nie wyobrażam sobie, żeby w pięciu tysiącach czy czterech zmieścić się z leczeniem, gdzie to kosztuje setki tysięcy złotych. No i oczywiście, no wolnościowiec powie, że można się ubezpieczyć, ale panie redaktorze, no wiemy o tym, że to wszystko tak nie działa, że ubezpieczalnie też wiedzą, jak wygląda życie i to ubezpieczenie wygląda w ten sposób, że możemy się owszem ubezpieczyć od różnych zdarzeń, chorób, ale jest to też konkretnie uwarunkowane umową.
Część Konfederacji chyba jednak wierzy, że, że taki świat jest możliwy, że to nie jest właśnie ta utopia. To absolutnie na samo zakończenie jeszcze chciałem dopytać, też w temacie Konfederacji, bo wczoraj swój start z list Konfederacji ogłosiła Justyna Socha. To jest niezwykle ciekawa postać. Zasłynęła wiecami, w których tworzyła narrację o pandemii COVID dziewiętnaście, atakowała szczepionki przeciwko koronawirusowi, atakowała ministra Niedzielskiego. Wobec niej toczy się postępowanie o przywłaszczenie czterystu siedemdziesięciu tysięcy złotych z publicznej zbiórki.
I Justyna Socha ma znaleźć się na listach Konfederacji w wyborach do Sejmu. Jak rozumieć, jak odczytywać ten ruch Konfederacji?
No, myślę, że większość wyborców Konfederacji może nie zdawać sobie sprawy z tego, że jest to osoba, wobec której toczy się postępowanie, a jest to generalnie niebezpieczne dla całej formacji, no ale oczywiście no, kwestia ustaleń prokuratury, no bo to politycy czy obserwatorzy zawsze mogą komentować na korzyść takiego lub innego ugrupowania, ale samo wystawienie pani Sochy na listach Konfederacji no, jest przemyślanym, przemyślanym działaniem, które ma skupić wokół niej niszę ludzi, którzy przeciwko szczepionkom protestowali, przeciwko W H O, przeciwko no, segregacji sanitarnej. Oczywiście w pewnym sensie no, z perspektywy czasu możemy powiedzieć, że te grupy miały w jakimś sensie rację, ale nie całkowicie. No jest to tego typu gra polityczna, jak w przypadku <clears throat> wystawienia na listach czy, czy, czy kreowania pana Grzegorza Brauna, który ma no, dość wyraziste poglądy i dość wyraziste hasła, które trafiają do ludzi po prostu. On ma wiele tych haseł, nie ze wszystkimi może można się identyfikować tak wprost, ale część z nich faktycznie, jeżeli zajrzymy głębiej, znajduje uzasadnienie. Pytanie, <clears throat> przepraszam, czy to wszystko jest takie proste, jak głoszą hasła? Bo to jest kwestia właśnie o stop ukrainizacji Polski, jak to powiedział pan poseł Szlagiery, on bardzo barwnie o tym opowiadał i, i, i nawet, nawet mi się spodobały te jego hasła, ale to wszystko ma drugie dno. To, to, to nie jest tak, że przyjmujemy Ukraińców i niczego od nich nie, nie oczekujemy. Oczywiście dzisiaj państwo polskie ponosi bardzo duże koszty tego, że pomagamy Ukrainie, ale robimy to w zamyśle, że, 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 że no, żeby przede wszystkim wojna nie toczyła się na, na naszych ziemiach, to raz, a dwa, że gospodarczo również możemy zyskać na tym, że Ukraińcy chociażby przyjeżdżają do Polski, część z nich tutaj zostanie, założy rodziny, będą tutaj pracować, pracować na nasze P K B. Także to nie jest, nie jest takie proste z tym przyjmowaniem bądź nieprzyjmowaniem imigrantów, no w tym kontekście imigrantów ukraińskich, tak, bo tutaj nie ma tego problemu jakby kulturowego.
Czekamy, czekamy na kolejne sondaże preferencji wyborczych Polaków. Cztery miesiące do wyborów parlamentarnych nam pozostaje. Z pewnością będziemy jeszcze wiele razy komentować te przetasowania na scenie politycznej i obserwować to, co się dzieje. Bardzo dziękuję. Ze mną i z Państwem był Łukasz Kulpa, specjalista do spraw kampanii wyborczych.
Ja również dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
A Państwa zapraszam już za chwilę. Kapitan, Sta- kapitan Sławomir Pitera będzie moim kolejnym gościem. Trwa dzień na żywo na antenie T V M N. Pozostańcie Państwo z nami.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od trzydziestu lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. pupilkarma kropka p l. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu oraz sprzedaży zboża.
Gibar. Rodzinna firma z tradycjami. Producent wyśmienitej śliwki luksusowej oraz aksamitnego pysznego mleczka. Bogaty asortyment. Od cukierków przez bakalie w czekoladzie. A teraz także nowość. Jelly. Żelki na bazie soków owocowych w czekoladzie z posypką. Niech cię porwie różnorodna konsystencja truskawki i pomarańczy w niecodziennym wydaniu. Kupuj polskie. Tylko od firmy Gibar.
Czy wiesz, że w polskich lasach żyje ponad czterdzieści tysięcy gatunków? To aż dwie trzecie wszystkich gatunków w kraju. Żubry, rysie, bieliki czy żółwie błotne chronimy tak samo jak najcenniejsze polskie lasy. Lasy państwowe. Dla lasu, dla ludzi.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy. Polecam Oskar Pfeiffer.
Firma Colton, polski producent pomp ciepła i ekologicznych kotłów z certyfikatem na dofinansowanie. Sprawdź nas na w w w kropka colton kropka p l.
Polecam ogólnopolską sieć pizzerii sto pięć. Dołącz do nas na sto pięć kropka p l. Zapraszam. Bożydar Iwanow.
Bałam się, że nas zabija.
Dokąd miałabym pójść z czwórką dzieci?
Obiecywał, że to ostatni raz, a ja mu wierzyłam.
Myślałam, że to moja wina.
Przynajmniej nie bił dzieci.
Dziś wreszcie mam pomoc.
Dom musi być bezpiecznym miejscem. Ochrona ofiar przemocy powinna być natychmiastowa i skuteczna. Przygotowaliśmy ustawę antyprzemocową, która to zapewnia.
Pomagamy pokrzywdzonym.
Księgarnia Antyk. Wierność tradycji. Ukryta strona dziejów, nowy porządek świata, globalizm, trzecia wojna światowa. Zapraszamy na stronę w w w kropka sklep antyk kropka org kropka p l.
Kończy się rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Rok szkolny, który przebiegał w dobrej atmosferze. Rok szkolny, w którym rzeczywiście bardzo mocno zwiększyliśmy wydatki na oświatę, wydatki na subwencję oświatową. Rok szkolny, w którym kontynuujemy wielki program inwestycji w oświacie. Rok szkolny, w którym wzbogacaliśmy nasze umiejętności cyfrowe w ramach laboratoriów przyszłości świetnie działających we wszystkich szkołach podstawowych. Rok szkolny, w którym trzysta tysięcy dzieci, zwłaszcza tych najmłodszych, uczestniczyło w sportklubach i poprawiało swoją kondycję fizyczną. Rok szkolny, w którym po raz pierwszy mieliśmy historię i teraźniejszość i ponad trzysta tysięcy pierwszoklasistów ze, ze szkół ponadpodstawowych uczyło się historii najnowszej po to, żeby lepiej rozumieć rzeczywistość. Bardzo dziękuję za ten rok szkolny wszystkim Państwu nauczycielom, bardzo dziękuję wszystkim dyrektorom, wszystkim rodzicom i w szczególności uczniom, którzy wykonali gigantyczną pracę. I życzę wszystkim Państwu znakomitego, bezpiecznego odpoczynku na tegorocznych wakacjach, również nauczycielom odpoczynku po ciężkiej pracy w tym roku szkolnym, po to, żebyśmy wszyscy mogli czwartego września tym razem, a nie pierwszego września, spotkać się ponownie w naszych szkołach.